Dzień dobry, dzień dobry moi mili, witam Was na naszym kanale. Dzisiaj jesteśmy u Pana Mirka. Panie Mirku, przywitajmy się z oglądającymi.
Dzień dobry, witam.
Pan Mirek jest klientem mojej firmy i tutaj właśnie w tej chwili jest pierwsze uruchomienie tej pompy LG. Za tym oknem jeszcze jest ekipa, która kończy tam montaż, robią w tej chwili ocieplenie po prostu rur.
Montaż.
A my właśnie stoimy przy pompie, która w tej chwili pracuje. Nie wiem, czy Państwo ją słyszą, ale to jest pompa LG. Teraz troszkę słychać sprężarkę, bo to jest pierwsze zagrzanie zbiornika i po prostu wentylator jakby pracuje na małych obrotach, ale sprężareczka na pewno pracuje już na dużych. To jak już tutaj jesteśmy teraz i mówimy o tym pierwszym uruchomieniu, jakie wrażenie, jak tą pompę pierwszy raz tutaj postawili, to miał Pan jakąś myśl?
No, że ładna, nie spodziewałem się. <laughs>
No tak, ona ma taki klasyczny wygląd. I proszę powiedzieć mi, bo to jest pompa splitowa, a my w Innowacyjnym Domu robimy splity i monobloki. Czy dla Pana to miało znaczenie, która to będzie, jaka to będzie technologia?
Tak, miało znaczenie, bo dużo wcześniej się dowiadywałem. Chodziło mi właśnie, żeby był ten gaz w środku, a nie woda, nie?
Tak. A coś Pana... A dlaczego właśnie gaz, a nie woda?
No dlatego, że na przykład gdyby jakaś awaria była prądu, nie byłoby nas w domu, no to jest możliwość, że wtedy by ta woda zamarzła i coś by się tam z tym stało.
Tak?
No i słyszałem, że takie są bardziej wydajne, nie?
Zgadzam się.
Z tym gazem.
To tutaj się już nie zgodzę, bo na przykład najbardziej wydajne są pompy w tej chwili na rynku, to są pompy R290 i to są wszystko monobloki, te w nowej technologii, ale oczywiście tamte pompy są bardziej do domów dużych, modernizowanych. U Pana dom nie jest duży. Ile jest metrów?
176 z garażem użytkowych.
Tak, i ma Pan układ mieszany.
Tak.
Czego jest więcej u Pana?
60% jest podłogówki, 40% kaloryferów.
A jaką temperaturę Pan w środku utrzymuje?
No tak 23 stopnie zimą żona lubi mieć.
To tak jak u nas w domu. I teraz jeszcze wrócimy do tego zamarzania. Czyli Pana martwiło to, że to jest monoblok, że jak nie będzie prądu, to ewentualnie zamarznie, tak?
Tak.
I dlatego Pan się zdecydował na pompę splitową. Wybrał Pan ciekawe urządzenie. Tu jest urządzenie, które ma świetny stosunek ceny do jakości. No bo jeśli oglądacie nasz kanał, to wiecie, że instalujemy dużo pomp LG też. I to jest pompa splitowa, to jest pompa 9 kW. I teraz tak, oczywiście jeśli to jest split, jak tutaj Państwo widzą, jest to pompa w kształcie kwadratu, tak mniej więcej można poznać, że to jest split, bo monobloki przeważnie są szersze, dłuższe bym powiedział, a tutaj jest tak, że ta część, która jest w monoblokach, jest w tej chwili jako hydrobox w środku budynku. Proszę mi powiedzieć, bo jakby czy brał Pan pod uwagę jakieś inne źródło ciepła? Bo na przykład miał Pan wybór w dotacji, że mógł Pan skorzystać albo z kotła peletowego, albo na przykład z pompy ciepła. Czy brał Pan w ogóle kocioł peletowy?
Nie, nie. Nie, nie.
A czy ktoś ze znajomych kupił zamiast pompy ciepła kocioł peletowy i teraz używa? Czy raczej wszyscy w te pompy idą?
No raczej w pompy.
Raczej w pompy.
Ja jestem właśnie, mam też fotowoltaikę i dlatego byłem nastawiony, żeby mieć już pompę bezobsługową.
Tak. Czy fotowoltaika jest na nowych zasadach?
Nie, nie, na starych, na starych.
Na starych. Jak dużo tej fotowoltaiki jest?
No maksymalnie 9,9, nie?
I tego prądu Panu zostawało, tak? Czy zostawało?
Tak, zostawało.
Czyli to jak najbardziej ekonomicznie opłaciło się wziąć tą pompę, no bo praktycznie ile Panu zostawało
Wie pan co, ja mam też samochody hybrydowe i pomimo to, że ładuję ciągle jednym jeżdżę, drugiego ładuję, to zostawało mi, to się już kumulowało tam któryś rok, że zaczęło mi to powoli przepadać i dlatego musiałem pomyśleć o tej pompie ciepła.
tego prądu? Tak? Tak. No to <laughs> myślę, że jakby bardzo, bardzo dobry ruch. Tutaj, jeśli Państwo oglądają też nasz kanał i słuchają, co mówimy, to na pewno Państwo wiedzą, że Innowacyjny Dom to nie tylko pompy ciepła, ale też fotowoltaika, ale też jesteśmy firmą, która robi podłogówki, wodkany, ale także po prostu ocieplamy domy. I tutaj Pan skorzystał od nas jakby kompleksowo z tej usługi.
Tak.
I jaki zakres pracy nasza firma u Pana wykonała?
Więc pierwszą pracą, jaką firma wykonała, Innowacyjny Dom, to było ocieplenie poddasza pianą PUR.
Tak?
Następnie przyjechały okna. Bardzo dużo tych okien tutaj u mnie było, chyba 36 metrów kwadratowych.
Mhm.
No i teraz
Ostatni etap.
ostatni etap prac to jest właśnie pompa ciepła, całkowicie kotłownia, nie?
Tak. Bo tutaj, tak,
Kompletnie, kompletnie łącznie z ciepłą wodą i z wszystkim, nie?
bo tutaj musimy powiedzieć, że Pan korzysta z czystego powietrza. Czy długo Pan czekał od chwili podpisania umowy na to, że zostało to wszystko realizowane?
Umowa była, jak dobrze pamiętam, podpisana we wrześniu w 24 roku, ale do funduszu dokumenty były złożone gdzieś po miesiącu, bo właśnie ktoś mnie tam informował od was z biura, że 17 października były złożone dokumenty do funduszu i w maju chyba była zaliczka wypłacona dla was, bo wiem, że w maju też wpłacałem swoją część pieniędzy, nie?
Mhm. Okej, a w takim razie jak ta zaliczka do nas przyszła, to jak szybko przystąpiła moja firma do zrealizowania tego?
Powiem panu, że nie zdążyłem jeszcze wpłacić tych swoich pieniędzy i już był telefon od firmy, która miała ocieplać te poddasze, że już chcą wjeżdżać.
Tak.
Ja mówię, no dobra, tylko muszę <laughs> zapłacić tą swoją część pieniędzy, nie?
No my po prostu bardzo szybko to realizujemy.
Żeby... No, nawet chyba tydzień nie minął, nie?
Tydzień nie minął.
Jakoś wpłaciłem czwartek, a w poniedziałek tu chłopaki już przyjechali ocieplać z agregatem.
No i bardzo fajnie, czyli to już jest ostatni etap, zamykamy dzisiaj i już rozliczamy wniosek.
Tą pianą.
Proszę powiedzieć mi, bo zdecydował Pan się jakby na pompę LG. Czy było dużo, jakby, bo wiadomo, że na rynku jest dużo firm, które montują pompy ciepła. Czy miał Pan spotkania też z innymi handlowcami?
Bardzo dużo miałem spotkań, tak.
Bardzo dużo, tak? A to...
Przynajmniej powiem panu z 10 firm minimum tutaj u mnie było.
Tak, a może Pan powiedzieć, dlaczego właśnie wybrał Pan moją firmę? Nie rozmawialiśmy o tym wcześniej.
No nie. No dlatego, że no bardzo mało musiałem dopłacić stosunkowo do tych innych firm, nie? Swoich pieniędzy.
Czyli po prostu jakość usługi była wysoka, a cena była akceptowalna, tak? Tak w podsumowaniu?
Tak. No była tu jakaś firma przede mną, znaczy przed pana handlowcem i miałem tam, już nie pamiętam, ale wiem, że dosyć dużą tą sumę musiałbym więcej dopłacić.
Tak?
I potem właśnie trafiłem na handlowca z innowacyjnego domu i aż byłem mile zaskoczony, <laughs> że po prostu muszę tylko tam...
Super. A jak Pan nas znalazł? Ktoś polecił?
Nie, chyba przez reklamę na Facebooku.
Przez reklamę na Facebooku. Tak, mamy tych reklam bardzo dużo.
Tak, tak. A wcześniej też obserwowałem ten kanał wasz i też mi się ta nazwa tak rzuciła. I...
No i to fajnie, bardzo, bardzo mile. A proszę powiedzieć mi, jak przebiegał cały proces, jeśli chodzi o obsługę Pana? No bo były aż umawiane 3 montaże, były wpłaty, pełno papierów i tak dalej. Czy miał Pan na tym etapie jakieś problemy komunikacyjne, czy wszystko było sprawnie?
Nie, nie było żadnych.
Nie było.
Wręcz przeciwnie, można powiedzieć.
To gdyby Pan miał w skali 1 do 10 jakby określić, bo tutaj mamy ekipę montażową w tej chwili, może...
Już zamknij.
No, ale zobaczymy. Zaraz pytamy się. No hej Konrad, powiedz mi, na jakim etapie jesteście?
Dzień dobry. Kończymy powoli, sprawdzamy wszystko, czy dobrze chodzi tak jak powinno, no i sprzątamy.
Tak, a czy klient był z tych klientów, którzy są cały czas i patrzą na ręce, czy raczej nie?
Nie.
Powiem Państwu, kiedyś był taki klient, który przyszedł z gitarą i cały czas śpiewał i grał na gitarze.
A to żona może zagrać jak trzeba, bo ma gitarę i gra.
<laughs> Naszym...
To chętnie posłuchamy.
<laughs> No to proszę poprosić.
No, to jeszcze Wam zajdzie ile? Z godzinkę?
No, z godzinka, półtorej godzinki.
Okej, a w tej chwili jest tak, że ta pompa w tej chwili nagrzewa wodę. Jak szybko już nagrzała? Coś, jakieś zmiany są?
Już mamy koło 30 stopni.
Koło 30 stopni. A od jakiej zaczynaliśmy?
15 stopni, 16. Dokładnie nie sprawdzam, ale coś takiego było.
Okej, super. No to
Nawet chyba zimniejsza, bo kiedyś tutaj mierzyłem, to 8 stopni woda miała.
A to na pewno 8 stopni nie miała.
Znaczy może to było zimą, no.
No, to zimą inaczej, teraz też pewnie inaczej, ale koło 15 miała.
Bo wiem, że mierzyłem, to 8 stopni miała woda, no.
Tam nie sprawdzałem dokładnie, ale coś było takiego.
czekaj, ja jeszcze, jak już rozmawiamy, to jeszcze bym chciał, chodź tu na chwilkę, bardziej się wychyl. Powiedz mi, jaki jest zestaw w środku?
Mamy hydroboxa, typowo zawój trójdrożny Afriso.
Separator Calafiego, bufor mamy Lemeta i 100-litrowy boiler 200-litrowy Galmeta, dwie pompki Afriso i z mierzaczem.
100-litrowy, tak? No i świetnie. No to w takim razie już sobie wracamy tutaj do naszej rozmowy. Bardzo Ci dziękuję, Konrad. No tutaj był bardzo łatwy montaż. Pytałem się też, czy coś było skomplikowane. Powiedzieli, że gdyby takie były montaże, tylko przez ścianę przejść. Tutaj mamy kotłownię, ona była przygotowana jakby pod montaż.
No i demontaż starego pieca, nie?
Proszę. No tak. No, zezłomować i po prostu i będzie git. Jak najszybciej. Dobrze, czy pan, znaczy w ogóle bo my jako Innowacyjny Dom montujemy kilka marek pomp ciepła splitowych. A tutaj jeśli chodzi o LG, czy coś jakby zaważyło, że właśnie ta pompa jest u pana?
No tak po prostu mi się spodobała. No. Handlowiec mi też zakwalał ją.
Tak. Tak jak powiedziałem, bardzo dobry.
Dużo miałem też takich właśnie, nie wiem, chyba Chińczyków, bo takie pompy bez nazwy. I te mi się akurat nie podobały. Brałem pod uwagę właśnie albo LG, albo Panasonica, albo Mitsubishi, no ale padło na tą.
Mhm. Padło na to.
Mam nadzieję, że będę zadowolony przez najbliższy.
Na pewno będzie dobrze się sprawowała. To jest model, który jest na rynku już ze 4 lata przynajmniej jest montowany pompa. Jeśli miała jakieś, jak miała, bo ja nie pamiętam, jakieś wady, gdzie takie dziecka, jak to, już zapomniałem, jak to się nazywa, ale to już na pewno tego nie ma.
Zostało poprawione. No.
Okej, czyli zakończamy tom i już cały dom jest modernizowany. I już nic pan nie będzie w tym domu zmieniał, czy jeszcze coś będzie?
Nie, nie, już teraz tylko zostanie malowanie domu przy oknach, nie po wymianie okien.
Mhm. Czy jakby pan, bo wiemy, że w tej wcześniejszej rozmowie też, że pan bardzo chciał pompę ciepła, nie chciał pan innego źródła, wiadomo też, że z fotowoltaiki, ale gdyby pana ktoś się zapytał na przykład, dlaczego pan wybrał tą pompę ciepła, inną technologię, albo czy jakąś radę dla kogoś, który się waha, co ma zrobić, żeby po prostu wybrać dobrze, to co by to było? Czy ma pan coś na myśli takiego, żeby można było przekazać komuś?
Wie pan co, ja zawsze byłem tak do przodu z technologią, z wszystkim.
Mhm.
Czy tak chodzi o samochody elektryczne, czy hybrydy. Tak samo z tą pompą ciepła, no naprawdę bym polecił pompę ciepła, no. Zamiast pieca na pelet, czy ewentualnie tam.
Tak. Bo w tej chwili jest tak na rynku, że bardzo dużo osób po prostu negatywnie się wypowiada.
Ja wiem, też słyszałem bardzo dużo negatywnych.
A jak pan myśli, dlaczego tak dużo jest tych negatywnych tak opinii?
To tylko ci, co nie mają do czynienia i się nie znają, negatywnie się wypowiadają, powiem panu.
Albo ci, którzy są oszukani.
Albo ci, co zostali źle dobrani, pompa została dobrana, za mała, za duża, albo jakiś tam Chińczyk, albo do takiego domu, który naprawdę, bo niektóre domy się nie nadają pod pompę ciepła, nie?
Tak, używa grzałek.
Takie stare,
No zdecydowanie tak.
No. Widziałem już pompy ciepła w takich domach, gdzie po prostu no, dach się kwalifikował do wymiany i na pewno w takim domu się nie powinno montować pompy.
Tak, czyli...
Mój dom jest z reguły w miarę młodym, bo to jest chyba 2008 rok, rok wybudowania, tak? Więc jest ocieplony 15 centymetrów.
A styropianu jest ile? I miał pan ocieplony, został pianą pór strop, znaczy dach.
Tak, tak.
Tam będzie pewnie z 20 cm albo 25 tej piany, nie pamięta pan.
Tak. No chyba 25 jest w umowie, no.
25, czyli porządnie. No to powiem panu fajnie. No ja uważam też, że bardzo warto się edukować, czytać, żeby urządzenie kupować świadomie i nie dać po prostu sobie wmówić, bo każdy handlowiec przyjdzie i powie, że jego pompa jest najlepsza.
Oczywiście, no.
Tak.
Naprawdę miałem z 10 firm przed wami, nie? Zanim się...
Super. To bardzo dziękuję i bardzo dziękuję mojemu zespołowi Innowacyjnego Domu, że klient jest zadowolony, klient chwali, że wszystko było po prostu tak, jak powinno być.
Tak.
No to co, ja życzę miłego użytkowania. Mam pan zainstalowany podlicznik prądu. Kto wie, czy za rok nie przyjadę i nie sprawdzimy, ile ta pompa u pana wzięła i czy jest pan zadowolony?
No chętnie. Sam jestem ciekaw.
<laughs> Sam jest pan ciekaw. No tak. No, ja jestem sercem za tą technologią, instalujemy dobre urządzenia, nie boimy się tej technologii, mamy tych pomp bardzo, ale to bardzo dużo na terenie całego kraju i nie instalowałbym tych pomp, gdybym wiedział, że one będą sprawiały mi problemy, bo dzisiaj tą pompę mam u pana, ale następną mogę robić w Suwałkach albo w Gdańsku, a następną gdzieś przy niemieckiej granicy, więc po prostu instaluję tylko urządzenia, które uważam, że są wartościowe. Bardzo dziękuję, Panie Mirku, za rozmowę.
Również.
No i miłego użytkowania, no i szybkiego remontu, żeby to już wszystko dobrze po prostu funkcjonowało u Pana.
Dziękuję.
No i w takim razie dziękuję.
Również.
No i a Państwu też dziękuję za oglądanie tego odcinka. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Bądźcie szczęśliwi. Chce Pan coś powiedzieć jeszcze?
Pozdrawiam i polecam.
<laughs> Dziękuję bardzo. Zapraszamy.